Od ostatnich moich lotów Spitfire'rem R C minęły aż dwa miesiące. Niestety koronawirus, a następnie brak odpowiedniej pogody oraz czasu uziemiły model. Wreszcie przyszła odpowiednia pora na wypuszczenie Spitfire'a w powietrze. Zaczęliśmy od skoszenia trawy na lądowisku. Samolot został sprawdzony. Lot po dłuższej przerwie wymaga uwagi. Start. Nie szaleję, latam spokojnie. Trzeba dobrze wyczuć samolot. Trymuję model. Wiatr delikatnie przeszkadza. Trzeba kontrować. W powietrzu sobie radzę. Czas lądować. Wypuszczam podwozie i wysuwam klapy. Model poprawnie skonfigurowany do lądowania. Mały stresik. Lekki wiatr boczny. Odejście na drugi krąg z utratą kierunku. Zobaczmy to jeszcze raz. Ewidentnie zbyt mała prędkość. W dodatku nie byłem w osi pasa. Podobna sytuacja miała miejsce rok temu. Wtedy jednak, pomimo nieustabilizowanego podejścia, nie zrezygnowałem z próby lądowania, doprowadzając finalnie do przeciągnięcia i uszkodzenia podwozia. Na moje szczęście tym razem, chociaż dość późno, ale zrezygnowałem z próby lądowania. Podchodząc do lądowania czułem się niepewnie, nie mogłem wyczuć modelu. Kolejna próba. I kolejne odejście na drugi krąg. Tym razem szybciej orientuję się, że prędkość jest zbyt mała i bezpiecznie odchodzę na drugi krąg. Widać to po uniesionym dziobie wskazującym na lot na dużym kącie natarcia. Nos samolotu całkowicie zasłania owiewkę kabiny.
Zrozumiałem, co robię źle.
W ogóle go nie mogę wyczuć, wiesz?
Trzeci raz podchodzę stromą ścieżką z dużą prędkością. Nos nie jest uniesiony. Kabina pilota jest widoczna. Model ma zapas prędkości. Porównajmy sytuację do poprzedniego podejścia. Widać różnicę. Byłem jednak trochę za wysoko.
Dobrze było? Dobrze było?
Zabrakło zdecydowania.
Tu pasa brakło.
Stąd odejście na drugi krąg. Bezpieczna prędkość zapewniła bezpieczeństwo i pełną kontrolę nad modelem.
Dobrze było? Dobrze było? Tu pasa brakło.
Po trzech próbach mam pełen obraz sytuacji.
Za małe prędkości podchodzę były wcześniej. Za mała prędkość.
Czwarte podejście z dużą prędkością. Tym razem lądowanie odbyło się bez większych przeszkód, nie licząc małego kangurka. Stroma ścieżka podejścia z dużą prędkością zapewnia większą szansę na ratunek w razie błędu czy innej niespodziewanej sytuacji. Przykładowo, w tamtym roku mój model wpadł w gwałtowną turbulencję. Duża prędkość oraz wysokość umożliwiły mi wyratowanie modelu i bezpieczne odejście na drugi krąg. Wracając do tematu, kolejne dwa loty zakończyły się lądowaniami za pierwszym podejściem. Strome podejście, wyrównanie, przyziemienie. Brak jeszcze wyczucia. Za mocno kontruję. Trzeba ćwiczyć. Dziękuję.